W każdej porze roku możesz coś zarzucić. W lato jest za ciepło, jesienią jest duża zmiana temperatur, to samo wiosną, mimo tego, że są ładne. A co mamy zimą? Zima jest fajna, ale jak się gdzieś śpieszysz rano, to możecie czekać to. A ja muszę być o 9 na meczu. Mogę się spóźnić. Zobaczymy, jak się szybko auto odparuje w środku.
Yep, that's me.
Rzuciłem nawet, zaraz wam powiem wszystkim, 10 punktów. Dobry mecz, jak na nasze standardy. Także teraz jedziemy na siłownię, poćwiczyć troszeczkę, bo jestem w gazie i tak się czuję mega dobrze po tej wygranej. Zmotywowała mnie do jeszcze cięższej pracy. To, że ciężary są duże, nie zawsze znaczy, że są ciężkie. To takie smutne 80 kg tylko. Jako że jestem najbardziej, może nie najbardziej doświadczony, ale najstarszy w drużynie, to muszę więcej ćwiczyć, żeby tych młodych grajków jeszcze czegoś nauczyć na boisku. Już 29 lat w styczniu. Już po treningu, także teraz szybki obiadek. No i jedziemy się bawić dronem.
Te loady.
Nie wiem, czy lód, jak jest -2 na zewnątrz, jest dobrym pomysłem, ale zobaczymy, czy zimniejsza jest pogoda, czy lód.
Czy lód?
<laughs> Myślałem, że będzie łagodniej trochę.